Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to możliwe, że niewielkie, codzienne rytuały mogą prowadzić do wielkich osiągnięć? Co sprawia, że niektórzy ludzie dzięki małym, systematycznym nawykom osiągają sukces, podczas gdy inni wciąż borykają się z przeszkodami i stagnacją? Psychologia nawyków dostarcza fascynujących odpowiedzi. To właśnie codzienne, pozornie błahe czynności mogą odmienić Twoje życie i otworzyć przed Tobą drzwi do spełnienia oraz sukcesu. Wyobraź sobie, że każdego ranka, zaraz po przebudzeniu, masz szansę świadomie wybrać, jak rozpocząć dzień. Za jednym wyborem kryje się życie pełne energii, postępów i satysfakcji, a za drugim rutyna prowadząca do stagnacji i niespełnionych marzeń. Każda decyzja, choć pozorna, ma ogromny wpływ na Twoją przyszłość. To właśnie poprzez codzienne wybory kształtujemy nasze życie. Nawyki to automatyczne działania, które wykształcamy przez powtarzanie określonych czynności. Psychologia wyróżnia tak zwane pętle nawyku, składającą się z trzech elementów: sygnału, rutyny i nagrody. Sygnał to bodziec inicjujący działanie, dźwięk budzika, widok filiżanki kawy czy uczucie lekkiego zmęczenia. Następnie następuje rutyna, czyli czynność wykonywana niemal automatycznie, a w końcu nagroda, która wzmacnia pozytywne skojarzenia i motywuje do powtórzenia tego schematu w przyszłości. Dzięki temu mechanizmowi nasze codzienne działania stają się fundamentem długoterminowego sukcesu. Wyobraź sobie, że każdego ranka budzisz się o tej samej porze, otwierasz okno, wpuszczając świeże powietrze, parzysz ulubioną kawę i poświęcasz kilka minut na medytację lub lekkie ćwiczenia rozciągające. Z czasem te czynności stają się naturalnym rytuałem, wykonywanym niemal automatycznie. Badania naukowe dowodzą, że regularne powtarzanie nawet drobnych działań buduje trwałe połączenia w mózgu, co nie tylko ułatwia podejmowanie decyzji, ale również zwiększa efektywność i poziom energii przez cały dzień. Psychologowie, tacy jak Charles Duhigg, pokazują, że zmiana nawyków nie wymaga rewolucji, lecz drobnych modyfikacji. Wystarczy zastąpić negatywną rutynę pozytywną. Na przykład, zamiast sięgać po niezdrową przekąskę w stresie, zdecyduj się na krótki spacer lub kilka głębokich oddechów. Taka niewielka zmiana stopniowo poprawia samopoczucie, zwiększa koncentrację i wprowadza pozytywne nastawienie, które ma długofalowy wpływ.
Kluczem do sukcesu jest konsekwencja. Codzienne, systematyczne działania, nawet te pozornie małe, kumulują się, tworząc solidne fundamenty osiągnięć. Każda, nawet najmniejsza poprawa ma znaczenie. Zasada 1% poprawy każdego dnia uczy, że drobne zmiany sumują się i prowadzą do spektakularnych rezultatów. Nawet w trudnych dniach regularność i wytrwałość sprawiają, że Twoje wysiłki przynoszą wymierne efekty. Wielu ludzi sukcesu, przedsiębiorcy, sportowcy, artyści, ma ugruntowane poranne rytuały, które pomagają skoncentrować się na najważniejszych celach. Stałe, pozytywne nawyki umożliwiają lepsze zarządzanie czasem, energią i emocjami, co wpływa na motywację, poziom stresu i osiągane wyniki. Systematyczne wprowadzanie pozytywnych zmian pozwala na rozwój zarówno osobisty, jak i zawodowy. Zmiana nawyków wymaga cierpliwości i samodyscypliny. Początkowo nowe działania mogą wydawać się trudne, ale z czasem stają się naturalną częścią codziennej rutyny. Warto prowadzić dziennik lub korzystać z aplikacji do śledzenia postępów, aby zauważyć, jak małe kroki przekładają się na duże zmiany. W ten sposób łatwiej dostrzeżesz, które nawyki działają na Twoją korzyść, a które warto zmodyfikować lub wyeliminować. Nie zapominaj o znaczeniu nagrody. Każdy sukces, nawet najmniejszy, zasługuje na celebrację. Po wykonaniu zadania przybliżającego cię do celu, nagrodź się, ulubiona herbata, chwila relaksu przy dobrej książce czy krótki spacer wzmacniają pozytywne skojarzenia i motywują do dalszych wysiłków. Podsumowując, moc nawyków tkwi w zdolności automatyzacji codziennych działań, które budują fundamenty wielkich osiągnięć. Sukces nie jest dziełem przypadku, to suma świadomych wyborów podejmowanych każdego dnia. Zastanów się, które nawyki warto wzmocnić, a które zmienić, aby otworzyć drzwi do pełni życia i spełnienia. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak codzienne rytuały mogą odmienić Twoje życie, zasubskrybuj kanał Psychologia Sukcesu. Kliknij subskrypcję, zostaw łapkę w górę i podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jakie nawyki pomagają Ci osiągać cele, a które chciałbyś wprowadzić do codziennej rutyny? Twoja historia może zainspirować innych do działania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.